Ja na pewno nie swojego wniosku nie wycofam. E, uchwała jest prawomocna, e, działa, e, jest podjęta decyzja. Nie zdarzyło się nic takiego technicznego, tak, które, które można by uznać, że, że jest jakaś wada w tym, w tym postępowaniu.
Skwer przy zbiegu ulic Browarnej jedenastego listopada budzi duże kontrowersje. Pod przewodnictwem dziekana księdza Stanisława Oracza duchowni nie zgadzają się, by trawnik nosił imię kardynała. Ich zdaniem nie jest to miejsce godne, by upamiętnić jego osobę oraz działalność. W proteście księża zadeklarowali, że żaden z nich nie weźmie udziału w oficjalnych uroczystościach nadania imienia skwerowi. Prezydent twierdzi, że nie chce wywoływać niepotrzebnych sporów i zapewnia, że duchowni będą zaproszeni na uroczystość. Włodarz Piły wierzy, że do wzięcia udziału w uroczystości przekonają ich plany modernizacji miejsca, które w efekcie ma uzyskać zupełnie nowy wygląd. Będzie to wymiana nawierzchni i podświetlenie skweru. Projekt przebudowy ma znaleźć się w budżecie Piły na dwa tysiące piętnasty rok.